A tu coś takiego po drodze w Dziwnowie. Podczas przejazdu wypatrzyłem. Dziwna szesnaście A, zielony zakątek. Bardzo pomysłowo od razu przyciąga tutaj ludzi. Zaraz przejdę z drugiej strony, pokażę, co tam za perełki są motoryzacji. Widzę, że nie tylko motoryzacja, ale militaria. Proszę. Czołgi. Wszystko zamknięte teraz, nieczynne poza sezonem. No i mamy do uprawy roli. Coś pięknego takiego. Nawet w tym samolocie, co tam z drugiej strony, zaraz przejdę, pokażę. Będzie można sobie nocować. Raj dla dzieciaczków, traktory, plac zabaw. Byliśmy w grudniu, widziałem i zapomniałem. Teraz specjalnie przyjechaliśmy drugi raz, żeby to nagrać, pokazać. Fajna sprawa tutaj jest. Międzyzdroje żeśmy nagrywali i jechaliśmy na Dziwnów. W Dziwnowie tutaj zaraz żeśmy spali kawałek. Rzut beretem praktycznie. Proszę, jak to wygląda z tej strony. Super. Tu wejście do tego samolotu. Traktorek widzę, że na chodzie. Silniczek. O, jest telefon, można sobie dzwonić. Pięknie, tutaj jest dość sporo tu domków jest. O kurczę, w środeczku to już raczej nie się nie posiedzi, a szkoda. Ale tutaj raczej tak. Żeby samolot nie odleciał, jest tutaj zakotwiony do czołgu. Kurczę, kawał maszyny. Jestem ciekaw, czy to tu silnika nie widzę. Strażacki, szyby zaklejone. Szkoda. Ładny tutaj. Tam jest sto dwadzieścia sześć P pod wiatą. I łódeczka. Czyli wszystko do kompletu. Jedna, druga. Widać, sporo tych domeczków tu jest. I tak to wygląda tutaj. Zaraz przy drodze. No najładniejszy tu ten, ten samolot i ten czołg. A my jedziemy dalej wzdłuż wybrzeża. Kilka dni będziemy tutaj nad samym morzem i zobaczymy, co uda nam się tutaj pokazać, nagrać. Flaga polska musi być.
Ogromny ten An, nie wiem ile to jest. Ale samolocik fajny. Pomysłowy. To nie wiem, co tutaj jest. Jakiś... A, tu nie wiem, do rozminowywania chyba. Jakiś pług. Taki starodawny. Kotwiczka. Do biwakowania. W sezonie to tu musi być dużo ludzi i tu musi się dziać. O, jaki grill ogromny. Tu jest rakieta. Przyjechaliśmy wieczorem. Pierwszy dzionek, już nas przywitał deszcz. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w późniejszych dniach. A więc na chwilę obecną to tyle, jedziemy dalej.